Co? Chyba sobie żartujesz.
Nie, nie żartuję. Masz to zrobić albo wiesz, co cię czeka.
Ale... Halo? Kurwa. Co tutaj robisz o tej porze? Nie miałaś wychodzić sama z tego, co pamiętam. To nie jest teraz ważne. Przyszłam do ciebie porozmawiać z tobą o... o moim wczorajszym zachowaniu. A. Cóż. Przepraszam, ja po prostu byłam zła, bo tak jak mówiłam, ja naprawdę zakochałam się w Jacku i chciałam być z nim, a no wiesz. Spokojnie, rozumiem. To zgoda? Zgoda. A z kim tak rozmawiałaś, jeśli można spytać? A tam nieważne. Okej. Dobra, wracajmy już, bo ym, robi się późno, ty nie możesz wychodzić, więc yy, chodź. Tak? Hej, y, gdzie jesteś? Hej, ym, w domu, a gdzie mogę być?
Dobra, to za piętnaście minut jestem po ciebie.
Idziemy gdzieś? Tak, więc się ogarnia, ja będę za piętnaście minut. Okej.
A gdzie to się wybieramy? Na... W sumie sama nie wiem gdzie. Bo Jack do mnie zadzwonił i mówił, że za piętnaście minut będzie. Chcecie gdzieś zabrać? Chyba. No dobrze, tylko uważaj na siebie. Okej, to do później. Hej, hej. Widziałaś gdzieś może mój pistolet? Pistolet? Do czego ci? Nieważne, widziałaś czy nie? Nie. Okej. No to gdzie idziemy? Do mnie. A po co? Po co? Porozmawiać. Dobrze. Wszyscy już są? Ano, ja zaraz przyjdę. Okej. To chodź. O, jesteście. Tak. O, o co chodzi? Wiesz, że my jesteśmy w gangu, tak? Tak, wiem. A ty chciałabyś do nas dołączyć? Ja? Nam też się pytali i zgodziliśmy się. Ale ja do gangu się nie nadaję. Może i nie, ale wszystko da się nadrobić. Nie zmuszamy, ale by było fajnie. Wiesz, mogłabyś się wyżyć. I w ogóle jest ciekawie. Nie nudzisz się, to na pewno. Ja mogę spróbować. Zgadzam się. No i gitara. To napijmy się. Jezu, jeśli jeszcze wypiję jeden kieliszek, to żygnę. A ja nigdy więcej nie jaram z Warianem. <laughs> Jakby cię Hunter zobaczył, to byś dostał taki wpierdol. Ty, ale mu nie powiesz, nie? Nie, nie. <laughs> A mnie chyba tak mocno nie wzięło. Pierwszy raz pewnie pijesz. Serio? Tak, ale to chyba powinno mnie bardzo wziąć, prawda? Pierwszy raz piję i w ogóle nie wiem, jak to jest. Z nami zamienisz się w pijaczkę, mówię ci. No i dobrze, może przynajmniej coś się będzie dziać. Będzie ciekawie. A ten co? Ej, Billy! Żyjesz? Billy! Zemdlał? Nie wiem właśnie. Leżę sobie. A ja na tobie. <laughs> Spierdalaj! I cyk do Huntera. Co? Jack, zajebie cię! <laughs> Noż. Oddawaj tele telefon! Spierdalaj z boku. Jack, kurwa chuju jebany. Tak, tak, też cię lubię. Też ci tak zrobię. Wiesz, że teraz ja będę miał przejebane? <laughs> Wiem. Hmm, wygodnie się na tobie, Sara, leży. Dzięki, ale ty mi głową brzuch przygniatasz. Oj tam. <laughs> Ale na głowie mam fajne baloniki. <laughs> Wariant! Co? Spierdalaj. Hmm. Ale wiesz, jak wygodnie. Domyślam się, ale nie ocieraj się o mnie, bo ci wywalę. Się o ciebie nie ocieram, tylko o twoje balony. <laughs> Boże! Czuję! <laughs> To dobrze. Ej, bo zaraz ja zrobię zdjęcie i wyślę do Jessiki. Problem w tym, że ona nie jest moją dziewczyną i raczej nie będzie, bo znalazła sobie chłopaka. Także niestety. Oj, oj, biedny. O my g. Co? Masz taki łagodny dotyk. Ach, uwaga, głaszcz, głaszcz po tej głowie mej. <laughs> Głaszczę, głaszczę. Słodko wyglądają. Ja chyba zacznę ich shipować. Ja też.
No a ty kiedy się weźmiesz? Za co? Za Jacka? No, kiedyś na pewno. Jeju, kiedyś to on już sobie znajdzie kogoś innego. Iris, daj mi czas. Chcę się jeszcze przekonać, że nie ma żadnych planów wobec mnie. Za bardzo wierzysz innym. Ale dobrze, jak chcesz. No to papa. Cześć. O Jezu, pierwsza w nocy. Ja muszę się na wycieczkę spakować. A dojdziesz? Nie wiem. Ja jestem bardzo zmęczona i taka trochę <laughs> chyba pijana. Jeśli chcesz, możesz zostać u mnie na noc. Ja bym została, bo nie chce mi się szczerze iść, ale ta wycieczka. Zaraz zadzwonię do Izy. Halo? No, Iza, bo Roza zostaje u mnie na noc, a spakuje się jak wróci.
Ale coś się stało, czy...
Nic się nie stało, po prostu dużo wypiliśmy i wiesz, jak to jest.
No okej, ale niech jutro wróci.
Przyjdzie, przyjdzie.
To na razie.
No, na razie. To... Poczekaj tutaj, ja muszę iść wyciągnąć materac z piwnicy. Materac? No, bo mam jedno łóżko. W sumie jest kanapa, ale wolę być obok ciebie w razie co. A razem nie możemy? Że ja albo ty w nogach lub na dwie kołdry? No ej, no bo będę się źle czuć, jak będziesz na materacu spał. No, a chcesz, bym z tobą spał? Tak, to znaczy nie chcę, byś spał na materacu, a ufam ci, więc wiem, żebyś mi nic nie zrobił. Oczywiście, że nic bym ci nie zrobił. To wezmę drugą kołdrę. Ty idź już do pokoju w tamtą stronę.
Pokój, jak widzisz, co prawda mały, ale przynajmniej własny. Mało tu rzeczy, nie za bogato, ale większość rzeczy jest w piwnicy. No. Poza tym i tak tu rzadko przebywam. Dlatego nie kupuję jak Bóg wie jakich dużych mebli. Mam nadzieję, że ci to nie przeszkadza. Nie, coś ty w życiu. Ładny jest ten pokój i mi mały pokój nie przeszkadza. Na jedną osobę to wystarczy. To dobrze, no to... Po której stronie śpisz? Przy ścianie. Dobrze, to kładź się. Jakbym się w nocy przytulał. Nie szkodzi. To dobrze, to dobranoc. Dobranoc. Idziesz już?
O, hej. Tak, pójdę. Jest prawie dziesiąta, o siedemnastej wyjeżdżam. Okej, rozumiem. Ty jak chcesz, to jeszcze śpij. Zobaczę. Mam czasami tak, że bardzo często, że jak wstanę, to już nie zasnę. A jeśli nawet, to bardzo ciężko mi zasnąć i się męczę. Zobaczymy. Rozumiem. Dziękuję ci za wczoraj. Mm, to do zobaczenia. Cześć.